W niedzielę 23 czerwca przed Centrum Kultury i Sztuki odbyła się uroczystość Sierpeckiej Nocy Świętojańskiej.
W tą piękną, słoneczną, popołudniową porę niedzielną zaprosiliśmy wszystkich do udziału w tradycyjnej Nocy Kupały. Tradycji słowiańskiej, ale także nie tylko. Kraje germańskie, kraje północne także obchodzą, a niektóre kraje obchodzą to święto jako święto państwowe i jest to dzień wolny od pracy. W naszym wydaniu przy Centrum Kultury i Sztuki w dniu dzisiejszym odbędzie się szereg atrakcji. Występy przedszkoli, występy osób działających przy Centrum Kultury i Sztuki, a więc taniec nowoczesny, a więc wokaliści. Nie zabraknie też oczywiście Miejskiej Młodzieżowej Orkiestry Dętej działającej przy Centrum Kultury i Sztuki. Ale występy artystyczne to nie wszystko. Tradycyjnie mamy warsztaty plecenia, robienia wianków, które widać za moimi plecami. Panie się już uwijają, ucząc, jak to się plecie takie wianeczki. Mamy także coroczny konkurs z wieloma nagrodami na najpiękniejszy wianek. Nagrody zostaną wręczone za około godzinę, zaś potem będzie przemarsz wokół jeziórek i tradycyjne puszczenie wianków na wodzie.
Wydawałoby się, że noc 21 na 22 jest nocą świętojańską, ale nie zawsze. Z kalendarza wynika, że 21 na 22 jak najbardziej, ale często z tego kalendarza wynika, że jest to troszeczkę później. No i w naszym przypadku wypada, że jest to właśnie 23. Można łatwo sobie to sprawdzić.
Jak co roku wszystkie wianki popłynęły rzecz jasna na wodę sierpeckich jeziórek, by jak głoszą legendy wywróżyć szczęście w miłości tym, którzy je upletli. W tym roku wianki z motorówki puszczał wiceprzewodniczący Rady Miasta Zbigniew Długokęcki oraz Jarosław Żmijewski, dyrektor Centrum Kultury i Sztuki w Sierpcu. Noc Świętojańską w Sierpcu zakończył występ zespołu z Olsztyna Chorpyna.